Jak tam? Ja ciebie też bardzo lubię. Nie mogę się doczekać, aż z tobą pogadam. Jak tam? U mnie bardzo dobrze. Sylwester, nowy rok, prawda? Nowy rok, nowa ja. A jak tam u ciebie? Ok, no to dobrze. To ja się cieszę bardzo. Masz streama?
T B E. dwa złote. Pozdrow tą mordeczkę ode mnie.
O, masz pozdrowienia od T B E. Wysłał dwa złote. Nie masz streama? Czemu? Dziękuję. O. Czemu nie masz streama? Dzięki, dzięki Patryk Ozga za wspieranie. YouTube? Wiem, subskrybuję cię. A cieszysz się, że jest nowy rok? Ja też. Mega. Zmiany, prawda? Więcej streamów i w ogóle. A widziałam, że dobrze ci, ci idzie kanał na YouTubie bardzo. Chyba wbiłeś do tego nowego roku czterdzieści tysięcy. Tony? Co z Tonym? <laughs> Lubię cię. Ja ciebie też bardzo lubię, Adrian.
T B E, piętnaście złotych. Dobra, szczęśliwego nowego roku wszystkim, pozdro czerwone serce.
Szczęśliwego nowego roku wszystkim pozdro. Tobie też szczęśliwego nowego roku, T B. O, dokładnie, tutaj macie jego kanał, Adriana. Wbijajcie, zostawcie suba. <laughs> Adrian wysyła. Dziękuję, nie ma za co, naprawdę. Życzę ci, słuchaj, miłego wieczorku i lecę dalej. Wszystkiego dobrego w nowym roku i mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy. Pa! Jezu, jest taki fajny. Robiliśmy na niego, słuchajcie, live'a charytatywnego. Tutaj macie linka, ja jeszcze go roześlę, skopiuję. Do jego kanału, serio, zapraszam, żebyście sobie zaobserwowali. Giga fajny. I obejrzeli filmiki, bo też fajne, tam z mamą nagrywa. No i czasem też streamuje i jak ktoś się pytał, czemu on się tak patrzy po stronach, to on ma tak, takie coś, że on pisze oczami jakby, nie? U Tonego robiliśmy live'a charytatywnego, właśnie zbieraliśmy na niego.
Witajcie kochani w tym przedświątecznym czasie. W imieniu Adriana chciałabym Was bardzo, bardzo poprosić o taki mały prezent na gwiazdkę. Adrianowi w tej chwili marzy się trzydzieści pięć tysięcy subskrypcji. Mam nadzieję, że jesteście dzielni i uda Wam się to wszystko dla Adriana zrobić. Zachęcamy Was do zbiórki, która jest, link jest w informacjach o Adrianie, bądź tam na, na jego kanale to się wyświetla. Bardzo, bardzo Was zachęcamy do tego, żeby, żeby wejść na tą zrzutkę, wesprzeć nas. No, zbieramy na, na, przede wszystkim na schodołaz, żeby, żeby te schody nie były dla nas barierą. Bardzo Was prosimy o wsparcie. Bardzo dziękujemy za to, że jesteście i, i, i może się uda te trzydzieści pięć tysięcy subskrypcji <laughs> osiągnąć. E, trzymajcie się, kochani, do następnego.